Monika Pawlak, witam ze studia telewizji internetowej Dziennika Łódzkiego. Naszym gościem jest dziś pan Paweł Paczkowski, wiceprezydent Łodzi. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, czy w zarządzie dróg było aż tak źle, że trzeba było wszystkich na baczność postawić? Skoro zatrudnił pan byłego policjanta, uczestnika misji w Libanie i Bośni, to brzmi groźnie.
No myślę, że no powiem, myślę, że brzmi adekwatnie. To na szczęście pewnie nie jedyne cechy pana dyrektora, jeżeli chodzi o kwestie, kwestie tutaj umiejętności, przede wszystkim kwestie zarządzania i wiedzy dotyczącej jednostek publicznych również, więc to między innymi nie ukrywam, że kwestia ewentualnego baczność też się przyda.
Ale budzi respekt już pan dyrektor nowy?
Mam, mam nadzieję, że ten respekt się przełoży jakby na odpowiednią organizację, bo to jest główne zadanie, żeby to jednak było zorganizowane, a efekty były widać na zewnątrz.
No właśnie na te efekty czekają wszyscy łódzcy kierowcy i nie tylko kierowcy, bo również pasażerowie M P K, bo autobusy też mogą utknąć w dziurze. No widzimy, jakie są nasze ulice, nie muszę mówić. Czy nowy dyrektor cudownie sprawi, że ulice przestaną być dziurawe?
Znaczy, jeżeli dobrze pani redaktor powiedziała, cudownie to nie.
No właśnie.
Cudownie to nie. Realnie rzecz biorąc, to nie jest proces cudu. Nie mamy niestety zaczarowanego ołówka, żeby zamalować wszystkie dziury w drogach, więc jest to pewien znowu proces stan zastany, jest jaki jest. To znaczy mamy odpowiednio zawarte bądź brak, brak zawartych umów jeszcze na łatanie dziur, tak? Ledwo co skończyliśmy umowy dotyczące oczyszczania miasta. I tak mógłbym trochę jeszcze wymieniać. Bez wątpienia jest potrzebna organizacja. Miasto nie ma stref ani oczyszczania, ani łatania, ani ważności, ani parkowania.
Czyli nic nie ma w dziedzinie dróg.
Nie wyobrażam sobie, żeby w zakresie zarządzania, właśnie o to mi chodzi, o organizację. Tak de facto nie do końca wiemy, tak, które rejony są ważne dla zarządu dróg, jeżeli chodzi o y, funkcjonowanie miasta, które są mniej ważne, które powinny być bardziej monitorowane, które nie. Ja przynajmniej tak to oceniam.
Czyli mówimy o priorytetach dla miasta.
Mówimy o priorytetach, dokładnie. Mhm. Mówimy o jasnej informacji dla mieszkańca, że centrum rok, dwa będzie zakorkowane, tak? I że wymiana nawierzchni przy takim przyroście ilości samochodów dwadzieścia pięć procent więcej niż w innych miastach europejskich, to nie jest kierunek, który spowoduje, że to miasto stanie się przyjaźniejsze.
No, przyjaźniejsze, czyli odkorkowane, mówiąc kolokwialnie, na pewno nie będzie, bo samochód będzie przybywać. Natomiast proszę mi powiedzieć, w tegorocznym projekcie budżetu jest zapisane około trzydziestu milionów złotych na remonty drogowe. Pańskim zdaniem to jest wystarczająco, za dużo, za mało? I ile tych pieniędzy powinno być, żeby się uporać z tymi najpilniejszymi inwestycjami, bo ja zdaję sobie sprawę z tego i każdy kierowca chyba, że wszystkiego się nie da od razu zrobić.
Znaczy na pewno się nie da. Na pewno się nie da. Tutaj powrócę jakby do tych priorytetów, czyli pewnego wyznaczenia, co jest najważniejsze jakby z punktu widzenia, no bym to ocenił yy, poruszania się po mieście, ale również komunikacji przez miasto. Bo cały czas trzeba też pamiętać, że to nie jest tylko nasze miasto jakby tutaj, tylko cały, cały niestety tranzyt, który idzie przez środek Polski, idzie przez miasto Łódź.
Tak.
Więc to jest dodatkowe obciążenie, że jest ciężar. trzydzieści milionów, można powiedzieć dużo i mało. Dla mnie jest to na bieżącą obsługę, niestety niekoniecznie związaną z obsługą taką inwestycyjną, tak? To jest na bieżące łatanie tych dziur.
No, pani prezydent Zdanowska, prezentując swoją tę poprawkę do projektu budżetu, mówiła właśnie, że no, łatanie jest nieefektywne i to jest tak zwane marnowanie pieniędzy, że byłaby za tym, żeby robić no, remonty tam, gdzie można, od podstaw, żeby te drogi już były, no nie dziurawiły się po każdej, po każdej zimie.
Ja też się z tym zgadzam, tak? No szczególnie, że sam jestem ekonomistą, więc też dobrze wiem, jakie jakby <laughs> powiem efekty długotrwałe, patrzenie długofalowe. No, niestety też nadrobić rzeczywistość pewną trzeba i no nie możemy teraz zapomnieć, że są dziury w drogach i pójść inwestycjami jakby do przodu.
Jasne.
Z tego co wiem, to również w części inwestycyjnej środki na modernizację również wzrosną, a na pewno jeszcze będziemy, powiem, szukali na tyle, żeby te modernizacje właśnie nie miały charakteru wycinania metra kwadratowego asfaltu i zalewania, ale jednak całych dywanów powierzchni.
Jest zima w dalszym ciągu, co prawda <laughs> zima nam troszkę odpuściła ze śniegiem, ale co będzie, jak znów spadnie śnieg? Powtórzy się sytuacja z przełomu listopada i grudnia, kiedy miasto było kompletnie sparaliżowane, pługopiaskarek wyglądano no, z utęsknieniem, a ich nie było na ulicach, jak pan.
Znaczy wtedy była specyficzna, bo akurat tutaj miałem też trzy dni później zostałem komisarzem na dziesięć dni, więc doświadczenie jakby z tego, z tych dziesięciu dni jest takie.
No właśnie.
Znowu niestety brakowało organizacji i komunikacji pomiędzy poszczególnymi służbami. Też no, skoncentrowaliśmy się wszyscy, tak bym powiedział, jako mieszkańcy, jako zarząd dróg, jako medialnie niejako na tym odśnieżeniu miasta, a tak de facto problemy poza miastem, bo miasto było korkowane dlatego, że tranzyt przez miasto nie funkcjonował.
No jasne, no ale nie wszystkie ulice były z tego powodu zakorkowane.
I, i, i został, yy, znaczy to jest niestety zespół naczyń powiązanych. Jak spojrzymy na mapę miasta Łodzi i województwa łódzkiego, to żeby odciążyć miasto Łódź od y, transportu samochodów ciężkich, praktycznie trzeba je za, zatrzymać na granicy województwa, gdzie i tak nie ma parkingów, które ewentualnie mogłyby odebrać y, chwilowo nawet, tak? Mamy wypadek na trasie. Kolejne rozwiązania były takie, żeby wprowadzić właśnie ten ruch tylko prawym pasem. I do tego był kolejny ruch potrzebny, czyli kwestia pewnej organizacji, żeby dopilnować, żeby też tiry nie stawały w centrum, czy też nie stawały na Włókniarzy, czy na tych trasach przelotowych.
No tak, ale...
Tam, gdzie wypadek zimą, gdzie jest ślisko, był najprościej. O te wypadki jest najprościej.
No jasne.
Więc na ten moment również nie były podpisane umowy. Cztery czy pięć rejonów praktycznie nie miało zapewnionego odśnieżania. Nie było firmy wybranej i była tylko praca interwencyjna, mniej więcej jak teraz również praca interwencyjna w zalepianiu dziur. Bo przetarg też dopiero Na początku stycznia został rozpisany na to, żeby zabezpieczyć miasta od tej strony. No to się złożyło na wszystko, że miasto w tamtym dniu nie było przygotowane.
No, przez kilka dni nie było przygotowane, bo łodzianie mieli przez kilka dni problem z dotarciem dokądkolwiek.
No tak, no bo tak jak powiedziałem, <clears throat> tak jak powiedziałem, te cztery czy pięć rejonów, na które umowy nie były podpisane, tak de facto zostały podpisane no, pierwsze dni stycznia. Czy kiedy śniegu już nie było.
Ja rozumiem, że to jest ostatnia taka sytuacja, kiedy umowy będą podpisywane po fakcie właściwie, no bo nie można umów na odśnieżanie rozstrzygać w grudniu, kiedy już jest zima, czy też na łatanie dziur w styczniu.
Tu wracam do magicznego słowa organizacja.
<laughs> Czyli wszystko się kręci wokół organizacji w zarządzie dróg.
No dokładnie, znaczy trzeba wiedzieć, czego miasto oczekuje w postaci jakby organizatora, którym jest zarząd dróg, jeżeli chodzi o transport.
Nie wydaje się panu, że to jest proste? Ulice mają być przejezdne, odśnieżone, latem, wiosną czyste.
Znaczy myślę, żeby to było proste, to wszyscy, powiem tak, nie, to jest konsekwencja nie jednego, dwóch, trzech, a kilku lat wypracowanej polityki.
To jest takie trudne do realizacji?
Do czego się dąży, wiadomo było przecież to nie od dzisiaj, że natężenie ruchu będzie rosło. Dla ruchu miejskiego samochodowego trzeba budować, to też nie jest na moment, alternatywę w postaci ruchu komunikacji miejskiej. Po to też myślę, że została podpisana karta brukselska przez panią prezydent, żeby również szukać innych alternatyw komunikacji po naszym mieście, żeby ona stało się rzeczywiście pokazać mieszkańcom, oczywiście za tym idzie infrastruktura, nakłady,
No właśnie, to miałam powiedzieć.
też zmiana mentalności, że można, no ale to są działania, które trzeba podjąć, bo inaczej rzeczywiście nasze miasto się zakorkuje.
Pani prezydent Zanowska, znów wrócę do prezentacji autopoprawki prezydenckiej do budżetu, zapowiedziała, że administracje nieruchomości, które przeszły, mówiąc kolokwialnie, na garnuszek gminy, zobowiązały się odzyskać długi czynszowe. Pani prezydent szacowała ten zysk na dwa miliony złotych. Pańskim zdaniem jest to możliwe, skoro przez lata nie udawało się tych długów odzyskać?
Może wyjdźmy od kwoty globalnego zadłużenia, która wynosi razem z odsetkami dwieście osiemdziesiąt milionów złotych.
No to jest niebagatelna kwota, bo to jest budżet zarządu dróg.
Więc jak policzymy od tego dwa miliony złotych, powiem, dodatkowych odsetek, no to to widzimy, jaki to jest procent, tak?
No właśnie.
Znowu moglibyśmy wrócić do pewnej polityki czynszowej czy windykacyjnej, którą miasto powinno mieć, a nie ma. Więc to też jakby jest konsekwencją ten poziom zadłużenia. Wiemy dobrze, że nie jesteśmy miastem bogatym, więc tutaj nie chciałbym też, żeby to było odebrane jako straszenie, że teraz <clears throat> powiem, ta polityka będzie nie wiadomo jak restrykcyjna. Tu jest pewna konsekwencja działań i też uprzedzania mieszkańców, co miasto ma zamiar zrobić. Tu jest też ko- konsekwentna polityka, jeżeli chodzi o mieszkania socjalne. Na razie tych mieszkań socjalnych maleją.
Których nie ma albo brakuje.
Znaczy rosną nam sprawy sądowe o odszkodowania, a maleje ilość mieszkań socjalnych.
No to też jest jakiś, wydaje się, problem nie do przeskoczenia, bo mówi się o tym, mówi i ciągle się mówi.
A tych mieszkań nie przybywa w żaden sposób.
Dokładnie, no.
Nie ma pieniędzy na remonty mieszkań, które można przeznaczyć czy zaadaptować na lokale socjalne.
To znaczy tak, no z jednej strony miasto Łódź jest podobno, bo zasoby nie są do końca dookreślone, największym jakby tutaj, albo jednym z większych kamieniczników w Polsce, a z drugiej strony ma kłopoty z mieszkaniami socjalnymi.
Kamienicznikiem, tak.
To mogę pozostawić jakby na razie bez komentarza większego.
cztery miliony sześćset tysięcy złotych w budżecie Wydziału Budynków i Lokali na remonty zasobu mieszkaniowego gminy. No ja mam ochotę powiedzieć, że ta kwota to jest kpina w stosunku do potrzeb.
Znaczy, jeżeli tak interpretujemy, to można tak to ocenić z punktu widzenia mm, rozpoczęcia pewnych działań, bo to trzeba raczej tę kwotę ocenić jako pokazanie, że w tym kierunku idziemy.
Mhm, czyli dopiero zaczynamy, tak?
Ponieważ, znaczy, dobre pytanie, czy zaczynamy. <clears throat> Przepraszam, my zaczynamy, tak można powiedzieć.
No tak, nowy zarząd miasta, nowe władze zaczynają, tak?
<laughs> Tak bym powiedział, jeżeli tak, to tak, to my tak zaczynamy. cztery miliony sześćset, trzeba też spojrzeć, że to nie jest tak, że te klocki zwane pieniędzmi w budżecie można tak sobie po prostu przesuwać.
Ja sobie zdaję z tego sprawę.
Więc myślę, że trzeba to potraktować jako wyraźny sygnał i tak to też jest przekazywane do środowiska, że to jest cel, na który w tak ciasnym budżecie i tak trudnym budżecie będziemy szukali dalej środków.
Wspomniał Pan o tym, że Łódź jest największym kamienicznikiem w Polsce, to prawda. A, a jak jest ze sprzedażą mieszkań komunalnych? Przecież jest bardzo korzystne warunki mają łodzianie, za dziesięć procent wartości można lokal komunalny odkupić. To co, nie ma chętnych na te mieszkania? Że wierzyć się nie chce.
No tu jest dalej, <laughs> dalej wracamy, bo tak trochę bym powiedział, wracamy do tematu organizacji i polityki miasta.
Też organizacja, tak?
No, no, znaczy pol...
No nie, nie. Poprzednie władze Łodzi od Jerzego Kropiwnickiego przez pana Tomasza Sodzyńskiego powtarzały, że proszę bardzo, no bardzo chętnie, tylko niech łodzianie kupują. Potem się okazuje, że no ktoś przychodził, chciał kupić i na, tak, i na prostą wycenę musiał czekać miesiącami.
I nie ma.
No to jest...
No więc dokładnie, to jest odpowiedź jakby na, na kwestie organizacyjne, polityki miasta, czy na pewno miasto chce, czy nie chce. Jeżeli nie ma konkretnego planu y, działania w zakresie rewitalizacji, działania w zakresie, y, gdzie mają przebiegać drogi, które budynki muszą być wyłączone pod inwestycje, a które nie muszą być wyłączone pod inwestycje, no to generalnie sprowadzało się to do polityki, jesteśmy otwarci, ale niekoniecznie sprzedajemy.
Czyli teraz rozumiem, że nastąpi radykalna zmiana. Będzie tak. plan i konsekwentne wdrażanie go w życie.
Znaczy, jeżeli byśmy się spotkali za tydzień i pani redaktor spyta, czy jest plan, <laughs> to niekoniecznie.
<laughs> Nie, nie, no ja sobie zdaję sprawę, że on nie będzie za tydzień.
Ale y, tak, tak, w tym kierunku to idzie.
Szpital Jonschera. Nie ma pieniędzy na dokończenie remontu.
Mhm.
Chodzi między innymi o dokończenie inwestycji rozpoczętej, między innymi tam chodzi o blok operacyjny, bez którego szpital nie podpisze kontraktu z N F Z-em. Mówi się o kwocie, konkretnie radni S L D mówią o kwocie trzynaście milionów, jest w rezerwie sześć milionów zapisane, ale bez wskazania na co. Jak pan widzi rozwiązanie tego problemu? No bo remont w szpitalu Jonschera się rozpoczął.
sześć milionów złotych rzeczywiście jest w rezerwie i patrząc na potrzeby chociażby dostosowania naszej struktury do wymogów roku dwa tysiące dwunastego, potencjalnie dwa tysiące szesnastego, w zależności od tego, czy pani minister zmieni te przepisy, to można powiedzieć, że to jest kropla, tak? Bo potrzeby są na około sto sześćdziesiąt milionów złotych. Ale, ale tu mówimy o pewnej przyszłości i pewnych działaniach, które no, muszą być podejmowane jakby co do strategii miasta, w jaki sposób miasto na poziomie lecznictwa szpitalnego chce zabezpieczać usługi.
Niebagatelna kwota skądinąd.
Bo w mieście Łodzi tych szpitali mamy dość sporo, tak? Różne organy założycielskie, ale każdy z nich, powiem, myślę, że zabezpiecza pewną część, a biorąc pod uwagę perspektywy też i C K D, ten rynek będzie na pewno, że tak powiem, bardzo konkurencyjny.
Panie prezydencie, dwa tygodnie jest pan wiceprezydentem Łodzi. Nie żałuje pan, że podjął się pan tego wyzwania? Bo o czym tutaj byśmy nie porozmawiali, to wszędzie jest czarna dziura.
Tak, no można wyjść od tego właśnie, że, że jest czarna dziura i nie wiadomo, gdzie jest dno, tak?
No właśnie.
E, można wyjść od tego, że mogłoby się wydawać, że już osiągnęliśmy dno i tylko może być lepiej.
Właśnie.
I raczej bym szedł w tym kierunku, <laughs> bo inaczej to rzeczywiście by brzmiało trochę, trochę szaleńczo. Nie, nie, w kategoriach żałowania w żaden, w żaden sposób. To na pewno jakby patrząc na nasze miasto, patrząc jak inne miasta się rozwijają. Bez wątpienia jest to dużo pracy. Dużo pracy może nawet, której efekty będzie widać nawet nie na koniec roku.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był dzisiaj pan Paweł Paczkowski, wiceprezydent Łodzi.